No to jesteśmy w Krakowie. Nie bez powodu spotkaliśmy się dzisiaj z prezesem firmy SEEDiA, z panem Piotrem. To właśnie pan Piotr i firma SEEDiA wylicytowała moją pracę, można tak powiedzieć, wspierając Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy. O samej firmie może pan prezes Piotr coś więcej opowie.
Cały dzień pracy, co bardzo ważne.
Dokładnie.
Intensywnie dzisiaj przepracowany, trochę też siedzimy, a siedzimy właśnie na ławce multimedialnej, solarnej. To jest jeden z produktów, które my jako SEEDiA robimy, tworząc rozwiązania dla inteligentnych miast. Między innymi mamy ławki, infokioski, wiaty autobusowe, czy ładowarki do małej elektromobilności, zasilane solarnie, ekologiczne, dostarczające danych, służące mieszkańcom, tak jak ta, która jest ławką Zbigniewa Wodeckiego, odgrywa utwory krakowskiego znanego artysty i stoi, jak widać, pod samym Wawelem.
Cieszę się bardzo, że mamy okazję poznać też produkty, którymi się zajmujecie, bo naprawdę jest to bardzo szeroka oferta. Myślę, że dosyć przystępna cenowo na rynku. Też pokazaliście, zaprezentowaliście swoją najno-, swój najnowocześniejszy produkt, którym jest, są ładowarki do hulajnóg, między innymi.
Tak, rzeczywiście od zeszłego roku weszliśmy w branżę małej elektromobilności z racji na zwiększającą się bardzo dynamicznie ilość hulajnóg, ilość rowerów elektrycznych w przestrzeni publicznej. Stworzyliśmy stację do ładowania i parkowania rowerów, hulajnóg elektrycznych. No i to jest produkt, który widzimy przyszłość, bo jak wiemy, hulajnogi, rowery generują dużo problemów urbanistycznych, ale też potrzebują infrastruktury ładującej. Stąd stworzyliśmy produkt, który tą energię zapewnia, zapewnia porządek, zapewnia możliwość autoryzacji, bezpieczeństwo tych urządzeń. I tutaj widzimy bardzo duży, bardzo ważny element rozwoju miast, gmin.
Dokładnie. Myślę, że takie urządzenia do ładowania hulajnóg to nie tylko duże miasta, ale też na przykład przyszkolne miejsca parkingowe, bo przecież uczniowie pewnie też przyjeżdżają hulajnogami pod same szkoły.
Tak, zdecydowanie. No w dużych miastach no to największym graczem są ci operatorzy miejscy, którzy wrzucają tysiące urządzeń, ale trzeba pamiętać, że wszelkiego rodzaju miasta poniżej stu tysięcy to jest też bardzo duża ilość użytkowników prywatnych, takich jak właśnie uczniowie, młodzież dojeżdżająca do szkół czy do jakichś miejsc, gdzie uprawiają sport, stadionów i tamta infrastruktura, te miejsca, w których będą mogli się podładować, zwiększyć swój zasięg, czy też po prostu bezpiecznie odstawić swoje urządzenie do parkingu, są bardzo ważne.
Tak, to prawda. Ja dziękuję za, za zaproszenie, za wsparcie Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, za to, że mogliśmy się poznać i myślę, że ta wizyta z Kociewia w Krakowie dzisiaj zaowocuje jakby tym, że ta ławka, być może nie tylko ławka, pojawi się też na naszym terenie. Dzięki jeszcze raz.
Tak, ja się bardzo cieszę, że taka inicjatywa jak WOŚP pomogła nam się spotkać, mimo tylu kilometrów do przejechania, ale jak widać wszyscy działamy w jednym słusznym celu i to jest najważniejsze.
Jasne. Pozdrawiamy. Kociewie.